Łukasz, zdobyty gol przez Podbeskidzie w trudnej sytuacji, gdzie Podbeskidzie było w zasadzie już na łopatkach, graliśmy w 10. Pokazał, że Podbeskidzie potrafi walczyć i Podbeskidzie nigdy broni nie złoży, że mamy ten góralski charakter. I myślę, że ta bramka, nawet jeżeli nam nic nie da w tym meczu, to dobry prognostyk na to, że w tym sezonie jeszcze nie wszystko jest stracone i jest o co grać.
No co, no, wiadomo, że po takich meczach ciężko cokolwiek powiedzieć. No ja z mojej strony mogę powiedzieć jedynie, że jest nam bardzo wstyd jako drużynie, że możemy jedynie przeprosić kibiców, że musieli oglądać takie spotkanie, bo no nie możemy dopuścić do czegoś takiego, nie możemy znowu tracić w pierwszej połowie trzech bramek, a na pewno musimy grać agresywniej, musimy pokazać, że nam zależy i że każdy, kto zakłada koszulkę Podbeskidzia, to będzie za ten klub walczył, szarpał i na pewno nie możemy w takim stylu przegrywać.
Co twoim zdaniem przesądziło o tym, że dzisiaj Wisła okazała się lepsza od Podbeskidzia? Zmieniliśmy taktykę na wyjście, ale mimo to nie udało się ustrzec błędów w defensywie.
Znaczy tutaj nie ma co, że jakiejś tam filozofii wymyślać, po prostu zadecydowało to, że straciliśmy 4 bramki, no i tak to można jedynie spuentować. No tak jak powiedziałem, no nie możemy schodzić do szatni przegrywając 3-0. No i to wszystko, no to pokazało, że ten wynik z pierwszej połowy zamknął mecz. My jeszcze mimo wszystko wierzyliśmy, chcieliśmy odrobić te straty. Fajnie, że udało się tą strzelić bramkę na 1-3, gdzieś tam dodała trochę wiatru w żagle, natomiast zaraz czerwona kartka, strata kolejnej bramki. No i niestety, no i kolejny mecz przegrywamy. No tak jak mówię, no jest nam wstyd i jedynie możemy się teraz przygotować po to, żeby w styczniu wyjść i gotowym i walczyć dla tego klubu.
No właśnie, to o czym powiedziałeś, to Podbeskidzie na łopatkach, jeszcze osłabione po czerwonej kartce, było w stanie strzelić gola, było w stanie powalczyć, były bardzo dobre momenty naszej gry. To chyba dobry prognostyk na to, że w tym sezonie jeszcze wiele dobrego może się zdarzyć. Przed nami teraz zima, czas odpoczynku, pewnie analiz, wielu ważnych decyzji, ale jeszcze w tym sezonie nie wszystko stracone i wy pewnie to nie przestajecie wierzyć.
Oczywiście, że nie przestajemy wierzyć, to jest dobry prognostyk, no bo sezon nie jest jeszcze stracony. Mamy na dzień dzisiejszy mamy tylko jeden punkt straty, więc tak jak powiedziałem, kończymy tą rundę i już myślimy o następnej, żeby zacząć ją i robić punkty, żeby utrzymać się w Ekstraklasie.
Super, dziękuję ci bardzo.
Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.